Dzisiaj pogadamy o tym, czemu aż tak was to boli, że mam szansę uczciwie zarobić. Pogadamy w samochodzie, ładna pogoda, słońce świeci mi na glacę, mokre czoło mam. Zanim się zapytacie, co z y, Subarką, odpowiem, bo to nie jest, znaczy to też jest Subarka, ale nie... Zanim się zapytacie, odpowiem, nie wasz interes. To jakby pierwsza wiadomość do widzów, którzy nie są widzami, którzy tak naprawdę są sezonowcami i są pierwsi do zadawania pytań, na które odpowiedzi udzielałem dwieście razy przez kilka lat. E, a kto wie, ten wie, bo jakby każdy kumaty wie, co z Subarką. E, to słowem wstępu, delikatnie, ofensywnie, ale no do was tylko tak można, nie? E, krótko i na temat, bo skończyła się taryfa ulgowa i pogadamy sobie dzisiaj o tym, czy e, kursy, <laughs> które robię, są skamem, nie? Odpowiemy sobie na podstawowe pytanie, które zadaje bardzo wiele osób w komentarzu. Zarzuca mi, że skamuję, czyli oszukuję ludzi, tak, na kursy, że moje kursy są w jakiś sposób oszukane, są oszustwem, nie powinny być sprzedawane. Tak wiele osób tutaj twierdzi w, w opisie, przepraszam, w komentarzach i, i pora rozwiać wątpliwości. Czy mój kurs jest skamem? Moje kursy tak naprawdę. Mam tutaj nawet listę rzeczy, które muszę poruszyć, żeby wszystko jakby dopiąć na ostatni guzik. Czy kurs to skam? Nie. Jakby po prostu nie. Skamem jest coś, ska- skam byłby to wtedy, kiedy oszukiwałbym ludzi. Kiedy mówiłbym, że dostaną coś, czego nie dostaną w środku, a oni dostają dokładnie to, co jest powiedziane. To znaczy dostają zawartość kursu jednego bądź drugiego, która jest dokładnie opisana na stronie i dostają dobry, dobrej jakości materiał edukacyjny stworzenia muzyki ode mnie, od osoby, która, uważam, do tego przejdziemy potem, ogarnia temat i ogarnia tworzenie muzyki. I nie tylko, do tego też przejdziemy. Natomiast, co jest bardzo ważne, ten kurs kupiło ponad osiemset osób, jeden bądź drugi, nie? Bardziej mix mastering, ale kurs tworzenia muzyki też kupiło sporo osób i nie spotkałem się z żadną opinią, że jest to scam od osób, które kupiły kurs. E, jakby opinie, że kurs jest scamem, pochodzą tylko od osób, które nawet nie zajrzały do środka, nie, nie wiedzą, co tam jest, albo po prostu boli ich, że mam szansę dziś uczciwie zarobić, nie? E, I, i krótko i na temat, nie? Nie było osoby, która kupiła ten kurs i jakby poczuła się oszukana. Szczególnie, że mamy czternaście dni gwarancji, gdzie można przetestować sobie ten kurs i jeżeli ktoś twierdzi, że to nie jest dla niego, to dostaje zwrot pieniędzy. I to jest jakby przede wszystkim od tego zaczynając, wiadomo, że to nie jest scam. Ale przejdźmy konkretnie do punktu drugiego, który teraz dużo osób mi zarzuci. Nie umiem miksować. Zacznijmy od kursu Mix Mastering, bo te, on był pierwszy i dużo osób zarzuca mi, że ja uczę miksu, a nie umiem miksować.
I bardzo dużo osób zarzuca mi to, a nie zdaje sobie sprawy, że jakby to nie jest dwa tysiące osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty rok, bo zdradzam niektórym sekret. Jak zaczynałem robić te głupie poradniki do miksów w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, nie umiałem miksować. Naprawdę, nie umiałem miksować. Ja przed pierwszym profesorem rapu, który ma teraz najwięcej wyświetleń, dopiero coś, chyba miesiąc wcześniej ściągnąłem Reapera. Rapowałem już wcześniej, ale nie ogarniałem zupełnie efektów miksu i tych rzeczy. I poznałem jakieś podstawy i nagrałem taki film dla beki, bo zacząłem, o, z tymi podstawami to już jakoś brzmi, zrobię taki filmik dla ja i on poleciał, wybił się. I wtedy bardzo dużo osób stwierdziło, że ja umiem, że ja ogarniam, że ja się znam na tym. Nie znam się na tym. Znaczy nie znałem się wtedy na tym. E, i, i okrzyknęło mnie jakimś tam mądralą na ten temat. Dużo osób się z tym nie zgadzało i mówiło, ej, przecież on gada głupoty, on nie ogarnia, on gada ten. Ale trochę nie to było celem tych filmów, potem się okazało, bo tak, ja wtedy nie ogarniałem. E, wszedłem w ten sposób w ten świat troszeczkę muzyki, obróbki, zacząłem rozmawiać z różnymi ludźmi na ten temat, uczyć się, zdobywać wiedzę. Jakby to mi dało taką przepustkę do kontaktów z ludźmi, do różnych pytań, które ludzie mi zadawali, ja nie wiedziałem, jak je odpowiedzieć, zaczynałem szukać odpowiedzi i tak przez te wiele, wiele lat się nauczyłem. Sporo osób mi mówiło wtedy, że ja nie umiem i oni mieli rację. Wtedy tak, nie umiałem. Natomiast to, co było fajne w tych poradnikach i to, co wiele osób do tej pory dostrzega i jakby wspomina je dobrze, że one były prosto wytłumaczone, że nawet jeżeli gdzieś popełniałem wiele błędów merytorycznych, bo popełniałem, to one były dobrze wytłumaczone. Moim darem nie jest to, że ja potrafię miksować. To jest coś, czego ja się nauczyłem i zdobyłem tę wiedzę. Moim darem takim naturalnym, który gdzieś tam jakby zawsze miałem skądś tam, to jest to, że ja potrafię uczyć. Ja jestem, ale jest, jest trzydzieści stopni, jest skwar opór, nie? Moim darem jest to, że ja potrafię uczyć i też dlatego te kursy uważam, że są wyjątkowe, bo ja potrafię dobrze wytłumaczyć te zagadnienia, potrafię je ułożyć w odpowiedniej kolejności, bo kurs to nie jest jakaś jedna lekcja z jednego zagadnienia, tylko to jest cały proces, nie? Tam w miksie i masteringu jest bodajże z sześćdziesiąt lekcji? Coś takiego. No tych lekcji jest ponad sto w obu kursach i jakby ten proces po kolei jest ułożony w taki sposób, że ja bardzo długo myślałem, ja tak naprawdę więcej myślałem nad tym kursem, jak go ułożyć, niż go nagrywałem, bo chciałem dobrze przekazać tę wiedzę i jakby sama wiedza na temat miksu i masteringu to jest jedno i to tego też jakby bardzo ciężko jest szukać na YouTubie, ale przede wszystkim co, to, co uważam jest tą wartością, jest ułożenie tej wiedzy. No właśnie, bo ta wiedza, ja umiem miksować, jakby ustalmy, umiem miksować. Każdy może sobie odpalić moje nowe kawałki, świeże kawałki i ocenić, czy ja umiem miksować. Ja przez te wiele lat, od tego dwa tysiące osiemnastego roku, nauczyłem się miksu, poznałem ludzi, poznałem jakby zagadnienia, nauczyłem się od wielu ludzi z branży tego miksu, poznałem te wszystkie rzeczy i potrafię miksować.
Ale przede wszystkim właśnie przez to, że nie chodziłem do żadnych szkół muzycznych, nie pomieszało mi się to w głowie, uczyłem się tego sam, jako zwykły chłopak i gdzieś tam nakręciłem sobie te rzeczy, wiecie, e, rozkładałem na chłopski rozum i gdzieś tam dochodziłem do właściwych wniosków. I każdy może odpalić sobie mój numer i stwierdzić, czy on brzmi dobrze. Po prostu włączcie jakiś mój kawałek i stwierdźcie, czy on brzmi dobrze, świeży, nie wiem, gdzieś tu coś puszczę, wrzucę wam jakąś playlistę czy coś. Włączcie po prostu jakiś mój numer i stwierdźcie, czy on jakby jest słuchalny, czy nie wiem, czy brzmi jak kasztan. Jeżeli dla was brzmi jak kasztan, to okej. Nie, jakby to nie umiem miksować według was, kurs nie jest dla was, tyle. Natomiast sporo osób po prostu <laughs> kupuje mój miks i są to osoby, które mają studia, które jakby robią yy, yy, muzykę na co dzień i chce ode mnie mój miks, podoba im się mój miks, podoba im się to brzmienie. Więc e, tak, kiedyś nie umiałem miksować, natomiast wiele z was, mam wrażenie, że zostało gdzieś w głowie, e, w głowie im zostało, kamera się przygrzewa w ogóle, zostało im w głowie, o, działa mikrofon przynajmniej, to, że ja w dwa tysiące dwudziestym nie umiałem miksować. Nie umiałem, tak, tylko że jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja przez te wiele lat zdobyłem bardzo wiele wiedzy, a te stare poradniki, które ludzie chcieli ode mnie, żebym im nagrywał, nagrywałem, nie powinienem wtedy, szczerze, nie powinienem, ale czasy się zmieniły i, i tyle. E, idąc dalej, e, YouTube to nie jest platforma edukacyjna i jakby dlatego nie wrzucam takich tutoriali, poradników na YouTube'a. Po pierwsze, ustalmy, chcę zarobić i uważam, że te ceny za te kursy są uczciwe. Za taką wiedzę to jest koszt tak naprawdę, kurs Mix Mastering to jest koszt trzech, czterech miksów tak naprawdę porządnych i możecie takie miksy, samych miksów, już nie mówię o jakby chodzeniu do studia czy coś, nie? Więc kurs Mix Mastering to jest koszt, koszt czterech porządnych miksów, a możecie jej robić w nieskończoność, nie? Kurs tworzenia muzyki jest jeszcze tańszy i można fajnie zacząć podstawy robienia muzyki, pisania tekstów, tworzenia bitów, co też jest mega ważne w dzisiejszych czasach, bo sam bit to jest jakieś trzysta czterysta złotych, na wyłączność to w ogóle, nie? Więc można zacząć i tak naprawdę koszt, który musicie, wielu z was musi ponosić, jeżeli nie chce tego robić samemu, jest bardzo duży, po prostu. A może to zrobić samemu i nawet zacząć na, na tym zarabiać, więc uważam, że cena jest uczciwa, a to, że nie ma tego na YouTubie, to też jest kwestia tego, że na YouTubie nikt by tego nie oglądał. Ustalmy, umówmy się i jakby raz na zawsze skończmy jakby z tą brednią, że ktokolwiek tutaj na YouTubie by oglądał te poradniki. Zawsze content rzeczowy, edukacyjny na tym kanale szedł gorzej. Chcieliście robienie z siebie idioty, w sensie proste triki, proste sztuczki. Ja nie mówię, że sztuczek nie ma w tych kursach, ale w tych kursach jest ta wiedza jakby podsumowana w pewną serię, nie? I ktoś dostaje całą serię, ogląda całą serię lekcji, całą serię kursu, a nie trafia na jakiś jeden odcinek na YouTubie, który w ogóle i tak się nie ogląda, bo włącza każdy go i wyłącza, bo tam nie ma jakby głupiej mordy na miniaturce i tak dalej.
I, I tak naprawdę ten kurs, kiedy ktoś go kupuje, to się zobowiązuje też, żeby go robić. Ja też czuję się lepiej sam ze sobą, że ktoś kupił ten kurs i robi go, a nie, że ja wrzucam jakieś głupie filmy na YouTube'a, których nikt nie ogląda. No bo nikt nie oglądał tych, jakby naprawdę proporcjonalnie do wyświetleń, które miałem, zawsze poradniki szły najgorzej. Ja rozumiem, że one teraz po czasie mają jakieś tam duże wyświetleń, ale wtedy nie miały i teraz tym bardziej nie będą miały przy tych zasięgach, które mam, więc ustalmy, jakby kurs jest dlatego zrobiony tak, bo na YouTubie, YouTube to jest platforma rozrywkowa, nie edukacyjna i na poważną edukację nie ma tam miejsca i ja też nie włożyłbym tyle pracy, bo to były miesiące pracy nad tymi kursami, żeby je dobrze zrobić, żeby każdy zrozumiał, żeby dobrze je przemyśleć i te miesiące pracy, jakby gdybym wrzucił na YouTube'a, to po prostu nie zrobiłbym tego, no po prostu nie ma żadnego sensu wrzucać czegoś takiego na YouTube'a. I to jest też zrobione dla was, żebyście wy mieli możliwość, bo dużo osób chciało ode mnie takie poradniki, a ja mówiłem, hej, ja nie chcę tego robić, bo to nie pójdzie na YouTubie, nikt nie będzie tego oglądał. Ja mam wiedzę, potrafię tłumaczyć, ludzie na streamach to widzieli, że potrafię tłumaczyć, ludzie jakby na profesorach rapu też widzieli, że potrafię coś wytłumaczyć, ale wiecie jak jest, nie? I po prostu na YouTube'a to się nie nadaje.